Projekt Szkoła Praktycznej Ekonomii Młodzieżowe Miniprzedsiębiorstwo realizowany jest od trzech lat w dwóch edycjach. Łącznie w projekcie wzięło udział ponad trzy tysiące pięćset uczniów. W pierwszej edycji założono sto trzydzieści cztery młodzieżowe miniprzedsiębiorstwa, w drugiej edycji tych młodzieżowych miniprzedsiębiorstw powstało już dwieście dwadzieścia pięć.
Nasze przedsiębiorstwo nazywało się Bagomak Art Skład. Zajmowało się produkcją różnych rzeczy ozdobnych, techniką dekupażu najczęściej. I naszą taką największą akcją było robienie bombek.
Na początku roku szkolnego nauczyciel organizuje grupę uczniów, z którymi będzie zakładał młodzieżowe miniprzedsiębiorstwo. Każde miniprzedsiębiorstwo zorganizowane jest na wzór spółki jawnej. Grupa uczniów sześciu do piętnastu osób musi wybrać pomysł na produkt, zweryfikować ten pomysł, a następnie zrealizować to przedsięwzięcie na terenie szkoły. Ogromną wartością programu jest to, że uczniowie mają możliwość działania realnego, prawdziwego. Oni prowadzą naprawdę biznes, ryzykują własne pieniądze, tworzą własne, prawdziwe projekty.
Wierzę ci na słowo, a ty się tu podpisz, poproszę.
Od strony ekonomicznej polegało to na tym, że wypełnialiśmy całą papierkową robotę. Wszystko tak jak w prawdziwym przedsiębiorstwie. Wypełnialiśmy całe ewidencje sprzedaży i zakupu, wszystkie podatki V A T, wyliczenia na podatek dochodowy.
Nie wiem, bo ja mu, ja mu powiedziałem.
Przedsiębiorstwo działało sprawnie, no widać, że sprawiało im to radość. Wolą metodę pracy aktywnej. Znaczy najpierw jest, wiadomo, musi być tam podstawa teoretyczna i jest wykład, natomiast później oni dostawali ode mnie materiały do pracy w grupach.
Program nauczania plus materiały dla nauczyciela, platforma internetowa, materiały dla ucznia mają tworzyć takie kompleksowe wyposażenie nauczyciela przedmiotu ekonomia w praktyce.
Wow, jest brudny jeszcze.
Przede wszystkim nauczyliśmy się pracy w grupie. Zobaczyliśmy, jak to jest ciężko, bo mimo wszystko to, co na lekcji robi się w grupie, to jest całkiem inna praca. Nauczyliśmy się też tego, jak ważna jest systematyczność, podział obowiązków.
Nasze liceum jest zainteresowane młodzieżą, która jest młodzieżą kreatywną, twórczą. W związku z tym takie programy realizowaliśmy w latach poprzednich i będziemy w kolejnych również realizowali.
Serdecznie witamy Państwa na finale ogólnopolskiego konkursu na najlepsze młodzieżowe mini przedsiębiorstwo Produkcik dwa tysiące trzynaście.
Komisja kwalifikacyjna złożona z ludzi biznesu wybiera na podstawie przesłanych przez mini przedsiębiorstwa raportów najlepsze trzydzieści mini przedsiębiorstw, które wezmą udział w finale ogólnopolskim konkursu na najlepsze młodzieżowe mini przedsiębiorstwo.
Tegoroczna edycja konkursu realizowana jest w ramach projektu Szkoła Praktycznej Ekonomii – Młodzieżowe Miniprzedsiębiorstwo. Projekt współfinansowany jest przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
O zabranie głosu prosimy teraz panią Iwonę Srokę, przewodniczącą Rady Fundacji Młodzieżowej Przedsiębiorczości, prezes Zarządu Krajowego Depozytu Papierów Wartościowych.
Miałam przyjemność otwierać tegoroczny finał, który odbywał się w siedzibie Giełdy Papierów Wartościowych i Krajowego Depozytu. Rzeczywiście byłam pod wrażeniem przedsiębiorczości tych młodych ludzi, ich pomysłu na przyszłość, na życie, jak również szalonego zapału do tego, żeby tworzyć coś własnego. Gratuluję tego pomysłu i uważam, że warto kontynuować to w przyszłości.
Tracenie czasu na szukanie zguby może mieć przykre konsekwencje. Czy możemy sobie na to pozwolić?
Zwycięzcą tegorocznej edycji konkursu na najlepsze młodzieżowe mini przedsiębiorstwo jest mini przedsiębiorstwo Click and Find z liceum w Gryficach, które zaoferowało swoim klientom elektroniczny lokalizator rzeczy zagubionych. Będą reprezentować Polskę w konkursie europejskim w Londynie.
Click and Find podjęło wyzwanie.
Uważam, że program Młodzieżowe Mini Przedsiębiorstwo jest jednym z najlepszych, które są obecnie na polskim rynku. Dzisiejsi uczniowie, pokolenie nastolatków, kiedy będzie wkraczać w rynek pracy, to już będzie zupełnie inny rynek niż dzisiaj, gdzie umowa o pracę będzie zasadniczo przeżytkiem. To są ludzie, którzy będą musieli sami sobie stworzyć miejsce pracy, no i nie ma lepszego ćwiczenia w tym, jak stworzenie własnego mini przedsiębiorstwa.
Większość z nas planuje w przyszłości założyć własną działalność gospodarczą. Niekoniecznie będą to wielkie firmy, ale to doświadczenie, które zdobyliśmy podczas prowadzenia mini przedsiębiorstwa, na pewno będzie przydatne i na pewno będzie przydatna wiedza, którą zdobyliśmy podczas tego projektu.